Odpalił się Janusz lotnictwa, Janusz, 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 Janusz lotnictwa. Siemaneczko wszystkim, witam serdecznie. W zeszły weekend miałem kiepski dzień. Spotkało mnie trochę nieprzyjemnych rzeczy. Jedna z nich to to, że utopiłem swojego drona. Bardzo ubolewałem nad tym. Zrobiłem to w sumie, no nie, może nie z własnej głupoty, ale po prostu, no wiadomo, no odpalił się Janusz lotnictwa i myślałem, że jestem najlepszym pilotem na świecie. I trochę po prostu przeceniłem, można powiedzieć, swoje możliwości, tylko też nie do końca mogę siebie obwiniać, no ale dlaczego nie? Leciałem sobie wzdłuż rzeki, tak wyglądała sytuacja, leciałem sobie wzdłuż rzeki, przeleciałem nad mostem i troszeczkę zszedłem niżej, straciłem połączenie z dronem. No i dron ma to w sobie, że jeżeli tracisz połączenie między pilotem a dronem, to dron automatycznie wraca do punktu startu, czyli fajna opcja. Zawsze masz pewność, że tego drona po prostu nie zgubisz, nie? No <laughs> i okazało się, że gdy chciał wrócić, chciał lecieć do góry ten dron, zahaczył o most i wpadł do rzeki niefortunnie. No także tak to wyglądało. Pobiegłem tam, pytałem się wędkarzy, którzy tam po prostu byli, wędkowali, jak to wyglądało, tak opisali tak samo ten przebieg sytuacji, więc tutaj po prostu no, już nic nie było do odratowania. Chciałem wejść do wody, woda była dosyć mętna, więc postanowiłem, że przyjadę tam na drugi dzień ze sprzętem do nurkowania i spróbujemy tego drona po prostu uratować. No, co niestety skończyło się fiaskiem, no nie dało się tam nic zobaczyć, może nurt rzeki, jakiejś tam rzeki po prostu pociągnął tego drona gdzieś dalej. I no i lipa, no, nie udało się tego po prostu odratować. Tutaj wszystkie po prostu przebitki gdzieś będę pokazywał z tej całej akcji. Mam nadzieję, że sobie to po prostu zobaczycie. Druga rzecz jest taka, że no, gdy już po tej całej akcji ogólnie, gdzie tego drona straciłem, nagrywałem po prostu do kamery jakieś tam rzeczy, tak po prostu, żeby mieć też na bieżąco, co czuję, co myślę i ogólnie. No ale ogólnie pogodziłem się z tym, że już go nie ma, więc nagrywałem. Wróciłem do domu, mówię, dobra, zmontuję coś z tego, coś ciekawego. <laughs> Siadłem do komputera, wrzuciłem wszystkie materiały, które miałem. No i co? Okazało się, że zawiódł mnie mikrofon, <laughs> nie nagrało się nic kompletnie. Znaczy, nagrał się obraz, nie nagrał się dźwięk i słabo, nie? Ale <sighs> dostałem pozwolenie od swojej dziewczyny. Dostałem pozwolenie na jedną fajną rzecz i zaraz się wam pochwalę.
A najlepsze jest to, że nie mogłem dogadać się z ubezpieczalnią. No, próbowałem, dzwoniłem do nich, gadałem 2,5 godziny przez telefon, nic z tego nie wynikło. Po prostu powiedzieli, że bez tego drona nie mogą nic zrobić, nie? Ja mówię, no przecież w większości przypadków właśnie dron się gubi, nie? Mówię, więc no dla mnie to jest dziwne, nie? Że nie obejmuje to ubezpieczenie po prostu drona. Że zapłaciłem więcej, tam pisało, że cokolwiek by się nie stało, tu mam przyjść i będzie git, nie? No ale oni chcą drona fizycznie, go dostać do ręki, niezależnie w jakim stanie by był. Ale nie dogadałem się z nimi, więc mam coś.
I just wanna know what's good with you. After all them things I've been through with you, still the same. I can't behave. No, I can't let it go.
O, zaraz będzie pierwszy lot, kochanie. Także nagrań i ujęć z drona ciąg dalszy. Mam nadzieję, że film się podobał. Trzymajcie się. Na razie, a ja idę nagrywać.